Witam moje kochane skorpiony na czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. A mam nadzieję, że czytanie będzie fa- fajne, magiczne, sympatyczne i wesołe. Słuchajcie, trzeba wnieść trochę luzu i, i radości w to życie. E, to, co robi właśnie pogoda i aura na dworze. Więcej słońca, więcej radości, więcej wszystkiego, co, co nas pobudza do tego, żeby, żeby chciało się żyć i I takowoż też Wam życzę, żeby było takie czytanie. Moje drogie skorpiony, co mogę powiedzieć? Życzę Wam przede wszystkim tego, żebyście się pozbyły strachu, który no, teraz mówię, jakoś ogarnia większość, większość ludzi. Także pozbądźcie się tego strachu natychmiast, powiem tak, na, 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 na dzień dobry. I także chciałabym też podziękować za wszystko, wszystko, za wszystkie miłe słowa, które od Was otrzymuję, za miłe, za miłe wpisy i za indywidualne rozmowy, które w momencie, gdy dzwonicie, oczywiście dzwonicie tylko i wyłącznie po to, żeby dowiedzieć się coś o, o sobie, o swoim życiu. Natomiast bardzo dużo też wnosicie tym do mojego życia, za co Wam już, już teraz dziękuję serdecznie. Także dobrze, nie będziemy przedłużali, bo można by było mówić wiele, ale każdy wie, że czas jest cenną jednostką monetarną. Także, że powiem szczerze, zaczynamy od kart Archanioła Rafaela, od zdrówka i zobaczymy, co dalej tam się dzieje. Moje kochane e, skorpiony, nawodnienie, nawodnienie, jeszcze raz nawodnienie. Nie zapominamy o wodzie, bo jesteśmy z niej złożeni. Także yy, jeżeli tutaj zapomniałyście o tym, że jest coś takiego jak woda, to pijemy. Jeżeli nie lubimy, też pijemy. Jak bardzo nie lubimy, dodajemy trochę cytryny, żeby to jakoś przełknę, przełknąć, ale pamiętajcie, że to jest bardzo ważne. E, I następna rzecz, przebaczanie uzdrawia. E, no, mówi się, że skorpion jak słoń. Pamięta do końca życia. E, naprawdę, nie ma sensu, żebyście nosiły tego na sobie. Wybaczcie, przebaczcie sobie i innym za to, co się stało, za, za, te, za te sytuacje, które przyszły do waszego życia. Wyciągnijcie z tego, jakby mogę powiedzieć, pozytywne wnioski i tyle. I puśćcie to. Nie trzymajcie tego, bo nie ma najmniejszego, słuchajcie, sensu. Dobrze. No i wychodzimy na świeże powietrze, to co powiedziałam. Aura, aura i jeszcze raz aura pogodowa może nie rozpieszcza nas jeszcze aż tak bardzo. Słoneczko świeci, jest trochę chłodno. Natomiast no, warto jednak mimo wszystko Poświęcić czas na to, żeby mm, skontaktować się z tą Matką Naturą. Nie ma lepszego terapeuty. Naprawdę, uwierzcie mi. Wiem, że niektórzy nie lubią nawet takiego kontaktu, ale to jest najlepszy terapeuta, jaki może być. No i też ćwiczenia jakieś, jakieś ćwiczenia, które by też, mówię, pobudziły tą waszą energię z, z tego zastoju. I słuchajcie też, moje skorpiony, intuicji, bo macie ją bardzo dobrą. E, zacznijcie z niej korzystać. Bardzo, bardzo, e, szczerze powiedziawszy, warto o to, że, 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 że słuchać. Ona prowadzi z reguły nas w dobrym kierunku. Także jeżeli coś się zadziewa w waszym życiu i słyszycie jakiś głos, to wiedzcie, że to jest głos gdzieś z góry i, i warto za tym głosem podążać. Tak? Dobrze. Lecimy dalej, moje kochane skorpiony. I od czego teraz sobie zaczniemy? Teraz sobie zaczniemy od Archanioła Michała. Dobrze, tak mówię, prawa ręka Boga. Sil, silna jednostka e, energetyczna, która, do której się możemy zwrócić, jeżeli coś się dzieje. Dobrze. Stworzyłeś jakąś sytuację, mój drogi skorpionie, masz dużo siły, żeby ją, żeby ją zmienić. Utkałeś sobie jakiegoś diabełka. Ten diabełek jest, może nie jest taki wielki, natomiast ty stworzyłeś swoim umysłem, swoimi przekonaniami, swoim nastawieniem, swoimi mm, wierzeniami i tak dalej, swoim ego, swoją pychą. Wszystkim po trosze. Ty stworzyłeś tą sytuację, drogi skorpionie, i masz dużo siły, żeby, żeby ją zmienić. Jak przede wszystkim dwie, jedna ważna rzecz. Szacunek do siebie. Powiem Wam szczerze, że my cały czas oczekujemy od szacunku, żeby nam ktoś e, dał szacunek, tak, żeby, żeby podchodził do nas z szacunkiem. Natomiast słuchajcie, jakoś o dziwo, o dziwoto, o ironio, nie, nie, my sami do siebie nie podchodzimy z szacunkiem. I to właśnie myślą, e, słowem, tak? To jest bardzo ważne. Dbajmy o siebie, jakbyśmy dbali o największy skarb, jakbyśmy dbali o najcudowniejszą istotę, którą kochamy, tak? Bo my cały czas dbamy o innych i uważamy, że ich kochamy, a nie dbamy o siebie. To jest bardzo ważne, moje drogie skorpiony. Jakiś korzystny wynik, tak? Ta sytuacja, którą stworzyłeś i masz dużo siły, żeby ją zmienić. Jeżeli ją zmienisz, to masz korzystny wynik na bank, można powiedzieć. Ma, masz jak w banku, o, drogi skorpioniku mój kochany.
Oj, jak ty sobie nieraz prujesz mózg. Jak wy sobie nieraz prujecie mózgi, moje dzieciaki kochane. No i właśnie to, co mówiłam. Pozbądźcie się strachu natychmiast. Kompletnie jest wam niepotrzebny ten strach. A y, można powiedzieć, że wy to tak jakbyście sobie na zapas go brały. Jeszcze se trochę dobiorę, bo może mi braknie. Tak, i wsadź se w szufladę i czekaj na to. No nijak to się ma. A masz, mówię, o, widzisz, strach, a co jest? Masz dużą ochronę, strzeżony i chroniony. I zawsze tak jest, że tego strachu sobie zrobisz tyle, że aż naprawdę na nie jeden odcinek horroru by się przydało, a w rzeczywistości się kompletnie nic nie dzieje. Zdaj sobie z tego sprawę i przyznaj się sam przed sobą, że tak jest. Hmm. Ale co, że się nabała, to się nabałam, nie? Tak to wygląda. Dobrze, dobrze, moje kochane skorpiony, lecimy dalej, bo mówię, szyb, szybkie i, i, i magiczne czytanie jak zwykle, także nie, nie wchodzimy tu w jakieś mm, wielkie y, opowieści i mądrości. Natomiast jeżeli oczywiście ktoś chce się dowiedzieć bardziej, bardziej rzeczowo, zapraszam na indywidualne czytanie. Karta ślubu, kochanie. No i cóż tutaj mówi? Karta ślubu, która mówi o pozwól przeszłości odejść. Hmm, czy to fajne? Wiadomo, że no te przekonania, bo mówię, instytucja małżeńska, po tym, co ja doświadczam po rozmowach z wami, słuchajcie, większość w ogóle jest tak. Przed rozwodem, po rozwodzie albo w trakcie. Tak się dzieje. Także mówię, instytucja małżeńska przeżywa, no można powiedzieć, bardzo dużą i głęboką porażkę, także tutaj pod tym kątem się nie sprawdziła. Mówię, naprawdę z mojego punktu widzenia nie jest na pewno wymyślona przez Boga, a, a przez człowieka. Bóg nie stawia nam takich jakichś ograniczeń. Naprawdę dostaliśmy tą wolną wolę. Natomiast co? Biorąc, biorąc ślub, większość uważa, że kupuje sobie coś. To jest jego. A my nie jesteśmy rzeczami, tak? Tak jak zwierzęta i żadna inna żywa istota. To nie jest to, że my, że my sobie kupujemy nową rzecz i będziemy sobie ją rozporządzać jak chcemy, a w większości przypadkach tak się dzieje. Natomiast to, co się teraz też no, jest w modzie, te, te, to życie na kocią łapę, co oczywiście dla wielu katolików jest strasznym, w ogóle niedopuszczalnym. Jest o dziwo, właśnie tam jest dużo miłości, jest dużo takiego zrozumienia, jest dużo szacunku, tak? Ze względu na to, że ta osoba wie, że jeżeli no, nie będę szanowała, nie będziemy, nie będzie szacunku, nie będzie zrozumienia, to druga osoba się po prostu pakuje i wychodzi. I, i jest tyle. Nie ma takich właśnie tych sztucznych y, y, pęt, które gdzieś tam wiążą.
No, przepraszam Was bardzo, jeżeli chodzi o to, czas odejść. Czas odejść, pozwól przeszłości odejść. No i tutaj tak to wygląda. Niestety. Nic miłego, nic miłego. Zauważaj znaki i jakiś twórczy projekt się będzie w Twojej głowie tutaj e, roił i warto tym twórczym projektem pojechać, tak? Okej. Ups. No cóż. Naucz się bardziej akceptować, mój drogi yy, Skorpionie, i więcej zaufania do życia, do tego, co się dzieje, tak? Zauważaj znaki i ufaj temu, co, co ci przynosi życie, bo to jest dla twojego dobra. Tyle mogę powiedzieć. Dobrze, zobaczymy, co tutaj yy, za przekaz od, od następnych jeszcze aniołków. Tych aniołków jeszcze troszeczkę jest. Okej. Pamiętaj, kim jesteś, drogi, yy, drogi Skorpionie. I mówię, jakiś twórczy projekt i wspaniały pomysł się dla ciebie w ogóle rodzi. Ale też, żebyś pamiętał, kim jesteś. Ten szacunek do siebie, pamiętaj, kim jesteś, to jest bardzo, bardzo ważne. Bardzo ważne. Także mm, nie ujmuj sobie, tylko sobie dodawaj. Jakiś wspaniały, na, jakiś wspaniały pomysł ci się y, uplęknie, można powiedzieć, w głowie, a najważniejsze, czego szukasz, najważniejsze, czego byś chciał doświadczyć, to jest harmonia w relacjach. Lubisz tę harmonię w relacjach, lubisz taki, taki, taki ciepłe, ciepłą energię domowego ogniska i, i to jest najważniejsze dla ciebie. Także życzę ci z całego serca oczywiście, drogi Skorpionie, tej harmonii w relacjach. Więcej cierpliwości, chociaż no, jesteś cierpliwa osoba. Pozdrowienia z niebios. Ktoś, kto odszedł z tego świata, przesyła ci, e, e, ci pozdrowienia i opiekuje się tobą. Natomiast większość skorpionów ma, ma, ma przekaz, że naprawdę wiesz, co zrobić. Jeżeli ewentualnie tego nie robisz, to powstrzymuje cię przed tym, nie wiem, strach, lęk, lojalność. Nie wiem. Bo ty naprawdę wiesz, co zrobić, mój kochany, mój kochany yy, skorpionie. No i ta cierpliwość u ciebie jest, no, dużo, powiem ci szczerze, mimo wszystko jest cierpliwości u ciebie, drogi, drogi skorpioniku. Dobrze. Teraz sobie polecimy tutaj. Zobaczymy, co u aniołków, u archaniołów, u archaniołów. To wszystkie są archaniołowie. Dobrze. Dosięgasz, można powiedzieć, przebudzenia, drogi skorpionie, i to taki, takiego głębokiego. I szukasz jakby sprawiedliwości gdzieś, co i jak.
Zaczynasz z powrotem jakby nabierać tego takiego przekonania, że chcesz być cesarzową swojego życia. Mm, I że to ty chcesz być tą, tą, tą królową. Bo mówię, masz tutaj przebudzenie, jedność i sprawiedliwość i też taki czas troszeczkę, powiem, dla niektórych e, skorpionów taki czas pustelnika. Zamykanie się w sobie, e, rozmyślanie na głębszym poziomie za i przeciw e, i dlaczego i tak dalej. Także tu pod tym kątem tak to wygląda, mój drogi skorpioniku. E, Dostajesz siłę i odnowę. Także mówię, coś zaczyna tutaj działać na pozycji takiej tej, tej siły twojej, tak? Tam siłę zaczynasz odzyskiwać. Balonik zaczyna się do, od nowa napompowywać, bo mówię, można powiedzieć, że z balonika to został flak. Balonik się y, napompowuje i zaczyna następować taka odnowa wewnętrzna na głębszym poziomie. Magiczne zdarzenia, tak? Magiczne zdarzenia. Także bardzo, bardzo fajny przekaz. Dobrze. Słuchajcie, karty misji życiowej, ze względu na to, że, mm, że, że misja życiowa nie zmienia się z miesiąca na miesiąc jakoś diametralnie, no chyba że ktoś naprawdę potrafi. Także wyciągnę jedną y, kartę, zobaczymy. Y, jakieś doszkalanie, moje kochane. Czegoś chcecie się uczyć, albo będziecie kogoś uczyć, albo wy będziecie się czegoś uczyć. Może czegoś nowego w życiu, yy, aż mnie kusi. I bardzo ważne jest, pamiętajcie, yy, odżywianie. Także tutaj też mnie zakusiło jeszcze jedną kartę wyciągnąć. Yy, jakieś nauczanie czegoś i, i, i pamiętajcie, co, co przyjmujecie yy, do swojego paszczocha, yy, bo yy, to jest bardzo ważne, tak? Bardzo ważne. Dobrze. Słuchajcie, jedną kartę wyciągnę z karty do czytania waszej duszy. Przepraszam bardzo, bo niestety telefony się urywają, ale zaraz przestanie sobie dzwonić, mam nadzieję. Wyciągniemy jedną kartę do czytania waszej duszy, jakby taki głębszy przekaz, co ta dusza chce wam przekazać, moje drogie skorpiony. Nie obwiniaj innych za to, czego w sobie nie lubisz. O, mogę powiedzieć tak. Jeżeli załóżmy, e, widzisz u kogoś coś, czego nie lubisz, przyjrzyj się, czy aby nie masz tego sama do przerobienia, droga skorpionico. No. Bo tak jak mówię, nieraz widzimy, nieraz widzimy u kogoś coś, a nie widzimy kompletnie tego u siebie. Także y, nie obwiniaj innych, drogi skorpionie, za to, co, co nie lubisz u siebie. I słuchajcie, ostatnia karta to jest tak zwana, można powiedzieć, wisienka na torcie.
Zobaczymy. Ja tych kart nie, nie stawiam. Jest to tak zwane nowe, nowe, nowe karty, które mam gdzieś około pół roku. Nie stawiam ich jeszcze jako całe stawianie. Jest to taka jedna karta, tak zwana, można powiedzieć, wisienka na torcie. Zobaczymy, co tutaj ta wisienka chce Wam przekazać. Oby to było najcudowniejszy przekaz, jaki mogę Wam w tym czytaniu przekazać. No i takowoż słowo ciałem się stało. Można powiedzieć, że zdobywanie zaszczytów dla Was. Piękna karta. Zdobywanie zaszczytów, moje drogie. I druga karta, która mówi o nieoczekiwanych pieniądzach. Także bardzo fajny, bardzo fajne dwie karty, które bardzo pragnęłam, żeby, żeby Wam tutaj, tak jakby można powiedzieć, balsam dla duszy na zakończenie tego czytania, no bo yy, cóż, no czytanie było dosyć takie wymowne o, o rozstaniach, o odejściach, o zakończaniach. Także mówię, taki balsamik o tym, że te zaszczyty Was czekają i pieniążki też na Was czekają. I to y, nieoczekiwane. I tutaj można powiedzieć, na tym, na tym zdjęciu jest, jest rolnik i dwa woły takie wypasione i, i kasa się sypie. Także mówię, nie wiem, dla niektórych może jakiś spadek, dla niektórych y, można powiedzieć, że jakiś, mm, jakieś pieniądze, których żeście się nie spodziewały. O, czy to ważne skąd? Ważne, że przyjdą. <laughs> Każdemu się przydadzą. Cóż, mogę powiedzieć, że chyba wyczerpałam yy, wiedzę, którą tutaj mogę przekazać odnośnie aniołków. Życzę Wam, drogie skorpiony, cudownego czerwca, yy, pełnego magii, pełnego mm, miłości, szczęścia, radości. O. I tym optymistycznym, telefonicznym akcentem do spotkania, do następnego razu. Pa, buziaczki, hej!